Die KTM Super Duke ist für jeden
Nie ma obecnie chyba osoby, która nie kojarzyłaby KTM-a Super Duke.
Jeder kennt sie, viele mit ihr gehabt.
Wszyscy go znają, wielu miało z nim nawet styczność. Teraz stoję przed najnowszym egzemplarzem KTM-a Super Duke 1390. Byliśmy na torze wyścigowym, by zobaczyć, co ten motocykl potrafi. Zostańcie z nami. Tak jak wspomniałem na początku, Super Duke jest obecnie szeroko rozpowszechniony. Wiele osób miało z nim nawet styczność. Pierwsza wersja pojawiła się w 2006 roku. Wtedy był to również ogromny sukces z bardzo potężnym V2.
Ein Riesen
Być może nieco wyprzedzał swoją epokę i posiadał parę, powiedzmy, nieatrakcyjnych elementów.
vielleicht noch ein bisschen von der
Mimo to ugruntował swoją pozycję w społeczności fanów.
sag ich mal, Unschönheiten versehen, trotzdem festgesetzt.
Rozwój linii modelowej trwał mniej więcej nieprzerwanie do 2024 roku.
Die Entwicklung hat sich dann mehr oder weniger jetzt zu 2024 fortgesetzt.
Kiedyś mieliśmy nawet takiego KTM-a. Potem KTM podjął się dużego wyzwania, w ramach którego silnik 990 został zmieniony na 1290.
Drinnen einen größeren Sprung, wo man eben vom 990er Triebwerk dann das 1290er Triebwerk hochgezogen hat.
W tamtym czasie był to naprawdę duży skok. Zmieniły się nie tylko osiągi, ale też właściwości jezdne, które w przypadku pierwszego silnika były nieco słabe.
Das war damals ein wirklich großer Wurf. Nur von der Leistung her hat sich da einiges getan, sondern auch das das gerade beim ersten Triebwerk mangelhaft war, ein bisschen übertrieben.
No, słabe to może lekka przesada. Powiedzmy, że mogło być lepiej. Wykonano również wiele pracy i poprawek.
Sagen wir mal, es hätte schöner sein können. Man hat viel auch daran gearbeitet und gefeilt, aber
Ale jak wspomniałem, prawdziwy skok nastąpił wraz z przejściem na model 1290, co miało miejsce w 2014 roku, prawie 10 lat temu.
Sprung hat man dann den Umstieg
Był to wystarczający powód, aby KTM zdecydował się pójść o krok dalej i wprowadzić pewne modyfikacje w silniku.
2014 passiert ist auch, was vor 10 Jahren. Und das war auch Grund genug, warum KTM dann sich dazu entschlossen hat, nachzulegen und hier am Triebwerk auch noch Modifikationen durchzuführen.
Oczywiście jest jeszcze wiele innych kwestii dotyczących motocykla, o których należy powiedzieć. Wrócimy do nich później. Może zaczniemy od silnika, czyli właściwie centralnego elementu pojazdu.
Natürlich sind noch viele andere Themen Fahrzeug noch zu beleuchten, da kommen wir mal später drauf.
Jest to 75-stopniowy silnik V2 o pojemności wynoszącej dokładnie 1350 cm3, więc 1390 jest nieco wprowadzające w błąd, jeśli chodzi o nomenklaturę, ale być może wynika to ze 190 koni mechanicznych, które ten silnik generuje.
Beginnen wir gleich mit dem Motor, Herzstück von dem Fahrzeug. 75 Grad Triebwerk, genau genommen 50 Kubik, 90 ist ein bisschen von der Nomenklatur, aber vielleicht 90 PS.
Porozmawiajmy może pokrótce o tym, co się tutaj zmieniło.
Motor jetzt schon mittlerweile leistet.
Po pierwsze, nieznacznie wzrosła pojemność skokowa 1300 cm3 do 1350.
Reden wir vielleicht kurz einmal darüber, was sich hier jetzt geändert hat. Also zum einen hat sich der etwas vergrößert, eben von 1300 Kubik jetzt auf 1350,
Nie jest to duża zmiana, ale wciąż zauważalna.
aber trotzdem der Durchmesser vom Kolben hat sich in erster Linie vergrößert, der Hub ist gleich geblieben, also dadurch hat man Hubraumzuwachs generieren können.
Zwiększyła się przede wszystkim średnica tłoka. Skok pozostał taki sam, dzięki czemu wygenerowano wzrost pojemności skokowej.
Weiters hat man noch das sogenannte Camshift-System hier auch implementiert.
Ponadto zaimplementowano tutaj również tzw. system zmiany krzywki. Zapewnia to, że silnik przełącza się między dwoma profilami krzywek od określonej prędkości, która w tym przypadku wynosi 6000 obrotów na minutę.
Das sorgt dafür, dass ab einer gewissen Drehzahl, das ist hier bei dem Motor bei 6000 Umdrehungen, zwischen zwei Nockenprofilen geswitcht wird. Das hat natürlich einige Vorteile mit sich gebracht.
Oczywiście ma to swoje zalety.
Die Konkurrenz hat es auch schon an einigen Fahrzeugen verwirklicht.
Konkurencja zmieniła to już w niektórych pojazdach, a KTM zastosował to również w nowym silniku. Daje to wiele korzyści nie tylko pod względem dostarczania mocy, ale także pod względem homologacji.
KTM hat das jetzt in diesem neuen Triebwerk eben auch schon untergebracht und das bietet viele Vorteile, nicht nur in der Leistungsentfaltung, sondern auch in den Homologationen.
Normy Euro stają się coraz bardziej rygorystyczne. Ludzie już mówią o Euro 5+ itp.
Die Euronormen werden immer strenger, jetzt wir reden jetzt schon von Euro 5 plus et cetera.
Oczywiście jest to coraz trudniejsze do spełnienia i właśnie tutaj ta technologia przychodzi na ratunek.
Das wird natürlich immer schwieriger einhalten zu können und hier kommt dann diese Technologie dann trotzdem noch zu Hilfe.
Można uruchomić stosunkowo łagodne profile krzywek w dolnym zakresie obrotów, co skutkuje również bardzo czystym i ubogim spalaniem.
Man kann hier quasi im unteren Drehzahlbereich relativ zahme Nockenprofile fahren, die auch eine sehr saubere und magere Verbrennung dann ergeben und kann dann oben raus für richtig viel Leistung auf schärfere Profile dann umswitchen.
Następnie można przełączyć się na ostrzejsze profile na górze, aby uzyskać naprawdę wysoką wydajność. I to działa całkiem dobrze. Cieszę się, że mamy to również w silniku V2. Jak już wspomniałem, konkurencja zna to rozwiązanie głównie z silników czterocylindrowych, ale tutaj jest to również w silniku dwucylindrowym.
Und das funktioniert recht gut. Freut mich, dass wir das hier auch in einem V2-Motor drin haben. Wie gesagt, von der Konkurrenz kennt man das in erster Linie von den Vierzylindermotoren, aber hier auch beim Zweizylinder.
To, co jeszcze zostało zmienione w silniku, to wewnętrzne przełożenie przekładni. Piąty i szósty bieg zostały nieco skrócone, a rozrzut jest mniejszy.
Was man noch geändert hat am Motor, war die interne Übersetzung der Getriebestufen.
Daje to znacznie lepsze połączenie.
Man hat den 5. und 6. Gang etwas gemacht, die Spreizung kleiner gemacht.
Zwłaszcza gdy jesteśmy na torze wyścigowym, widać bardzo wyraźnie, że ostatnie biegi są naprawdę łatwe w użyciu na górze, gdy podróżujesz po prostych i wymagane są wyższe prędkości.
Erhielt man eine viel bessere Anbindung, gerade wenn wir jetzt auf der Rennstrecke hier sind, merkt man das sehr gut, oben raus, wo es dann auf geraden wird und höhere Geschwindigkeiten gefragt werden, die letzten Gänge wirklich gut nutzbar sind.
W przypadku poprzednika całe przełożenie było takie, że na ostatnim biegu jechałeś znacznie powyżej 300 km na godzinę.
War doch beim Vorgänger
Myślę, że przełożenie pozwalało jechać z prędkością maksymalną około 320.
dann so, dass man weit über 300 im letzten Gang gefahren ist, so 320 oder so war die übersetzt.
Teraz zmieniło się to dramatycznie.
Und das hat sich jetzt dramatisch geändert. Wir sind hier sicher um 30 Kilometer pro Stunde übersetzt, das heißt irgendwo so bei 290, 280, das dann
Z pewnością zmniejszyliśmy przełożeniem prędkość o 30 km na godzinę. Oznacza to, że gdzieś w okolicach 290-280 km na godzinę uderzysz teraz o granicznik.
Ich meine, das ist ein guter Zug, weil gerade an unverkleideten Motorrad
Myślę, że to dobry ruch, ponieważ mówienie o ponad 300 km na godzinę na nieosłoniętym motocyklu jest fajne, ale musisz być w stanie to wytrzymać na czymś takim bez ochrony przed wiatrem.
km/h zu reden, ist zwar gut, aber das muss man erst einmal aushalten auf so einem Ding ohne Windschutz. Deswegen glaube ich, kommt es dem eigentlich sehr gefällt mir sehr gut, dass man hier dem ein bisschen Tribut gezollt hat.
Dlatego uważam, że bardzo dobrze pasuje to do ogólnej koncepcji. Naprawdę podoba mi się fakt, że oddano mu tutaj mały hołd.
Geändert hat, ist zwar nicht mehr direkt am Motorrad, aber die Fütterung des Motors.
To, co zostało zmienione, nie dotyczy już bezpośrednio silnika, ale jego zasilania, a mianowicie przepustnic.
Hier hat man den Drosselklappenkörper etwas größer gemacht, man hat den Querschnitt hier deutlich verbreitert, man konnte auch die Position
Tutaj korpus przepustnic został nieco powiększony. Przekrój został znacznie poszerzony. Pozwoliło to również na przesunięcie położenia przepustnic nieco w dół.
hatte man die Airbox etwas mehr für den stehen kann und auch
Stworzyło to odrobinę większą objętość dla airboxa, który może zapewnić tym samym lepszą wentylację silnika.
Zyskał na tym również zbiornik paliwa. Wzrósł on o około 1 litr. Nie jest to dużo, ale jednak gdy w pewnym momencie zmierzasz w kierunku rezerwy, będziesz zadowolony z każdego dodatkowego litra, który jest dostępny.
Wenn wir beim Tank schon sind, vielleicht noch ein paar Worte dazu.
Skoro już jesteśmy przy temacie zbiornika, to może kilka słów na jego temat.
Hat nicht nur das Tankvolumen vergrößert, sondern hat sich auch der Sitzergonomie etwas verschrieben und wirklich versucht, den Knieschluss am Tank etwas zu optimieren, damit sich der Fahrer auch dementsprechend gut am Bike festhalten kann und auch den Knieschluss bekommt.
Nie tylko powiększono pojemność zbiornika, ale także poświęcono uwagę ergonomii siedzenia i naprawdę starano się zoptymalizować kontakt kolan ze zbiornikiem, aby kierowca mógł odpowiednio trzymać się motocykla, a także uzyskać bardzo dobry kontakt między kolanami a zbiornikiem. Druga kwestia dotyczy również wyższych kierowców, która została teraz rozwiązana w taki sposób, że nie wpadasz gdzieś na krawędź, w wyniku czego pojawiają się gdzieś nieprzyjemne punkty nacisku.
Des Weiteren ist auch für größere Fahrer das jetzt so gelöst, dass man nicht irgendwo an einer Kante anstoßt und irgendwo unangenehme Druckstellen zustande gehen.
To także jedna z innowacji, która pojawiła się wraz ze zmianą przepustnicy.
Also das ist auch eines der Erneuerungen, die sich der Drosselklappe ergeben haben.
Tak. Co się jeszcze zmieniło? Wraz ze zmianą przepustnicy i airboxa dostosowano również podwozie.
Ja, was hat sich noch geändert? Mit der Drosselklappenänderung und Airbag-Veränderung hat man auch gleich das Chassis mit angepasst.
Podwozie stało się nieco sztywniejsze i zostało nieco odchudzone wokół silnika.
Das Chassis ist etwas steifer geworden, es konnte etwas schlanker herumgezogen werden.
Oczywiście zawsze zapewnia to nieco większą stabilność pojazdu, a także lepsze sprzężenie zwrotne.
Das bringt natürlich auch immer wieder ein bisschen mehr Stabilität in ein Fahrzeug und auch mehr Rückmeldung.
Geometria ramy oraz podwozia zostały również nieznacznie zmienione. Oczywiście ma to pozytywny wpływ, ale wrócę do tego później, gdy porozmawiamy o właściwościach jezdnych pojazdów.
Die Geometrie von Rahmen oder vom Chassis hat sich auch leicht geändert. Das wirkt sich natürlich auch nochmal positiv aus.
Co jeszcze się zmieniło? Prawdopodobnie najbardziej rzucającą się w oczy rzeczą, na co wskazywało już wiele komentarzy przy pierwszych prezentacjach, są światła z przodu.
Auf das komme ich auch danach nochmal zu reden, wenn wir Fahrzeug sprechen. Was hat sich noch geändert?
Prawdopodobnie dla wielu będzie to punkt kulminacyjny i wielu powie: och, jak to znowu wygląda.
Wahrscheinlich da viele Kommentare bereits schon drauf hingewiesen, ist bei den ersten Vorstellungen, ist das Licht vorne.
Zdecydowanie można powiedzieć, że jest to bardzo polaryzująca kwestia. Niektórym podoba się bardziej, innym mniej.
Wird wahrscheinlich für viele ein Highlight sein, für viele sagen, wie schaut das wieder aus, ist sehr polarisierend, das kann man auf jeden Fall sagen.
Z czysto technicznego punktu widzenia chciałbym teraz rzucić na to trochę światła. Są pewne zalety w porównaniu z poprzednią generacją maszyny.
Gefällt den einen besser, den anderen weniger.
Konstrukcja została znacznie odchudzona.
Rein von der technischen Seite möchte ich beleuchten.
Oczywiście przynosi to również ogromną przewagę wagową.
Da kann man einige Vorteile draus ziehen im Vergleich zum Vorgängerfahrzeug.
KTM mówi o oszczędności rzędu 0,7 kg. To całkiem sporo jak na reflektor, który w przeszłości był wykonany z tworzywa sztucznego.
Es ist vom Design sehr stark worden. Das bringt natürlich auch einen enormen Gewichtsvorteil.
Niższa masa przynosi więc znaczne korzyści, zwłaszcza w górnej części środka ciężkości.
KTM spricht von 0,7 Kilogramm, die hier eingespart werden.
Co więcej, reflektor ten zapewnia lepsze oświetlenie.
Das ist bei einem Scheinwerfer, der in der Vergangenheit auch schon aus Kunststoff wurde, schon sehr viel.
Dla wszystkich, którzy chcą go używać w nocy, niestety nie byłem w stanie go wypróbować. Mamy dziś bardzo ładną pogodę, jasne słońce, więc nie ma to większego znaczenia.
Also man profitiert hier gerade am oberen Ende von Schwerpunktslage deutlich vom geringeren Gewicht.
Ale dla tych z Was, którzy są poza domem w nocy, tylko wspominam, że nowy reflektor powinien zapewnić lepsze oświetlenie.
Des Weiteren ermöglicht dieser Scheinwerfer eine bessere Ausleuchtung. Für all diejenigen, die auch mal nachts unterwegs sind.
Jest on również wyposażony w czujnik jasności, dzięki czemu może modulować intensywność światła.
Also ich konnte es leider nicht probieren. Wir haben heute sehr schönes Wetter, strahlender Sonnenschein, deswegen fällt es da nicht ganz so ins Gewicht.
Dla wszystkich, którzy czasami przejeżdżają przez tunele lub mają silne różnice w świetle i jasności, jest to z pewnością fajna funkcjonalność, z której ludzie lubią korzystać.
Diejenigen, die auch mal nachts unterwegs sind, nur mal der Hinweis, das sollte auch etwas bessere Ausleuchtung
Zanim przejdziemy do głównej i najważniejszej części, a mianowicie do tego, jak motocykl radzi sobie na torze wyścigowym, zmieniliśmy lokalizację ze względu bezpieczeństwa, ponieważ w pit lane panował spory ruch i dlatego jesteśmy teraz w bezpiecznym miejscu.
Lichtstärke die, wenn fahren,
Tak, znaleźliśmy tutaj całkiem dobrą konfigurację, ponieważ mieliśmy wszystkie warianty dostępne do testów kierowców.
Helligkeitsunterschiede haben, sicher Teil und den wichtigsten Teil
Oznacza to, że z jednej strony mieliśmy zwykłe R, potem EVO, a następnie dodatkowo maszyny wyposażone w wiele akcesoriów, takich jak akcesoryjne zawieszenie.
der Strecke bewegen lässt, haben wir Boxengasse ist jetzt ein bisschen viel Verkehr gekommen und deswegen,
W rezultacie można było naprawdę poczuć różnicę w tym, co naprawdę ma jaką charakterystykę i myślę, że mogę teraz powiedzieć całkiem sporo i być może pomóc w podjęciu decyzji między poszczególnymi wersjami.
ja, wir haben hier Setup vorgefunden, weil wir zum einen mit der dann die Evo
Ponadto muszę powiedzieć, że oczywiście wyłączyłem wszystkie kontrole trakcji i innych pomocników, aby zobaczyć, jak zachowuje się silnik w swojej surowej naturze i jak zostało wszystko ze sobą zestrojone.
zum Beispiel BMW. Unterschiede gespürt,
Muszę powiedzieć, że pojazd zdecydowanie się tutaj wyróżnia, ponieważ nawet bez tych wszystkich małych pomocników silnik jest niezwykle łatwy do kontrolowania.
glaube ich, jetzt euch vielleicht geben,
Mamy różne tryby jazdy, w których zapisaliśmy różne mapy przyspieszenia.
diese Auswahl entscheiden.
Tak zwane mapy, które reprezentują stopień obrotu dźwigni przepustnicy w stosunku do otwarcia przepustnicy.
Natürlich auch die ganzen Kontrollen und Helferlein einmal aufzusehen,
Istnieją różne mapy. Teraz podróżowaliśmy głównie z trybem Sport lub Track.
Natur verhält,
Możesz znać tryb Track z poprzednika, który był nieco trudny. Był wręcz zbyt agresywny, dlatego mało kto go używał.
geworden ist,
To również zostało tutaj zmienione. Został on dostosowany tak, aby był znacznie przyjemniejszy, dzięki czemu nawet niedoświadczeni kierowcy mogą sobie z nim całkiem dobrze poradzić.
gut kontrollierbar ist. Fahrpedale Felder hinterlegt,
Zaletą jest to, że nie musisz otwierać przepustnicy do końca, aby uzyskać duży potencjał, ale nadal masz płynną zmianę mocy, co jest niezwykle ważne podczas szybkiej jazdy na torze wyścigowym.
Felder im Verhältnis Öffnen der Drosselklappe. Und da gibt es unterschiedliche Kennfelder.
Nie ma nic gorszego niż ciągłe wstrząsy u szczytu zakrętu, gdy próbujesz prawidłowo zmienić obciążenie, a następnie gubisz linię.
Sport oder man kann ein bisschen etwas heikel war, der war fast zu aggressiv,
Jest to jeden z najważniejszych aspektów, który został tutaj uwzględniony, aby zapewnić kierowcy nieco więcej wsparcia.
gefahren,
Sama kontrola jazdy lub same pomoce w jeździe również zostały podniesione na wyższy poziom.
sodass auch Fahrer hier ganz kommen.
Dzięki całej technologii czujników, która stale się rozwija, masz do dyspozycji jeszcze więcej informacji, aby jeszcze lepiej wszystko zestroić.
Ganz öffnen bekommen, aber
Można je ustawić na różnych poziomach.
Wechsel wichtig ist für flottes
Bardzo mi się to podoba. Mamy również możliwość regulowania ich w locie, to jest podczas jazdy, po lewej stronie kierownicy.
Vertrauen zum Motorrad bekommt. Das gerade am
To ważna funkcja, szczególnie podczas jazdy na torze wyścigowym. Jedną wadą, o której można by wspomnieć, przynajmniej dla mnie, jest gradacja.
Das ist einer, den man hier angegriffen hat,
Systemy wspomagania jazdy, w szczególności kontrola poślizgu i kontrola trakcji, są bardzo konserwatywne.
Fahrer. Die Fahrkontrollen selber oder die Fahrhilfen selber auf ein höheres Level gehoben worden.
Oznacza to, że kontrole interweniują bardzo wcześnie i bardzo mocno.
Man hat eben Sensorik, die sich permanent immer erweitert, hier noch mehr Informationen feiner hinzukriegen.
Nawet na najniższym poziomie, poziomie pierwszym, interwencje są dla mnie zbyt silne. To naprawdę zapobiega uwalnianiu mocy przy wyższych kątach pochylenia.
Oczywiście jest to pewien aspekt bezpieczeństwa dla wielu kierowców, którzy nie mają jeszcze dobrego czucia.
Die sind in verschiedensten Stufen einstellbar. Das gefällt mir gut. Man hat auch auf der linken Seite vom Lenker die Möglichkeit, die On the Fly, also während des Fahrens auch verstellen zu können.
Ale jeśli chcesz, aby motocykl prawidłowo poruszał się do przodu i chcesz trochę przyspieszyć z niskich kątów pochylenia, zawsze musisz dezaktywować kontrolę trakcji w takich przypadkach, aby naprawdę poczuć pełną moc silnika.
Eine wichtige Geschichte, gerade wenn man auf der Rennstrecke unterwegs ist. Ein Manko, was man vielleicht erwähnen kann,
Problem ten można nieco obejść.
ist, die Abstufungen.
Możesz sobie trochę pomóc na poziomie pierwszym, mocno zwisając motocykla i poziomując go tak, abyś mógł mocno przyspieszać na poziomie pierwszym z włączoną kontrolą trakcji.
Regelungen, Slide Control und Traktionskontrolle besonders, sind sehr auf der konservativen Seite. Das heißt, die Regelungen gar nicht so früh und stark.
Ale brakuje mi jakiegoś złotego środka, gdzie można by umieścić nowy pierwszy poziom.
Auf Stufe 1 gibt es einen Eingriff Start,
Oczywiście zero lub całkowite wyłączenie niekoniecznie jest pożądane dla większości z Was.
hier wirklich die Freisetzung der Leistung bei größeren Schritten.
Dlatego fajnie byłoby mieć coś pomiędzy, gdzie nadal masz kontrolę trakcji w tle, ale nie zabiera ona tak dużo mocy, zwłaszcza na niższych biegach.
Natürlich ein gewisser Sicherheitsaspekt Fahrer, die das jetzt nicht haben, aber wenn man vorwärts geht, man tiefe Schräglagen schon auch ein bisschen beschleunigen,
Następnie możemy przejść do podwozia. Przetestowaliśmy już wiele różnych komponentów. Zaczęliśmy od modelu R. Ma on konwencjonalne zawieszenie WP z lekko dostosowaną konfiguracją.
Traktionskontrolle in diesen Fällen dann immer deaktivieren, um die volle Power vom Motor auch zu können.
Można powiedzieć, że zostało ono prawdopodobnie zaprojektowane bardziej do użytku drogowego. Na torze wyścigowym można naprawdę zauważyć, że w motocyklu jest dużo ruchu, zwłaszcza gdy chcesz przyspieszyć z niskich kątów pochylenia.
Man kann es ein bisschen umgehen, diese Problematik. Man kann auf der Stufe 1 sehr viel Hemmung und das Aufregeln des Fahrzeugs
Oprócz tego ruchu pojazd lubi również siadać z tyłu, a całość lubi dryfować na szerokich promieniach podczas fazy przyspieszania.
helfen, damit man auch in
Niezwykle trudno jest utrzymać ciasne promienie, zwłaszcza podczas przyspieszania.
vorwärts kommt. Da würde ich mir wünschen, irgendwas noch in der Mitte drinnen, wo man dann neue Stufe hinlegt.
W rezultacie traci się też nieco sprzężenie zwrotne.
Also
Oczywiście w środku zakrętu jest dużo ruchu, ponieważ zawieszenie jest zaprojektowane bardziej po miękkiej stronie i trochę brakuje sprzężenia zwrotnego.
für die meisten nicht unbedingt wünschenswert. Es wäre ganz schön, wenn man da irgendwo was
Życzyłbym sobie również nieco więcej informacji zwrotnych z przedniego widelca podczas wchodzenia w zakręt.
trotzdem im Hintergrund eine Traktionskontrolle Regeln hat, aber nicht ganz so viel weggenommen wird, besonders in den
Nigdy tak naprawdę nie wiadomo, czy opona wytrzyma, czy nadal będzie ciągnąć, czy mogę na niej polegać. To zawsze trochę niejasna historia, zwłaszcza jeśli chcesz być szybki na torze wyścigowym, jesteś w dużej mierze zależny od tego, ile informacji zwrotnych daje Ci przód.
Als nächstes werden wir uns vielleicht zum Fahrwerk. Da haben wir verschiedenste Komponenten gehabt. Begonnen haben wir eben mit R. Da ist das konventionelle WP-Fahrwerk drinnen, angepasster Abstimmung.
Zawsze jest nieco łatwiej, gdy przyspieszasz, ponieważ nie ma takiego obciążenia. Zakres, w którym motocykl nadal swobodnie pracuje, jest znacznie szerszy niż podczas wchodzenia w zakręt.
Kann man sagen, dass das wahrscheinlich eher für Straßeneinsatz gedacht wurde.
Właśnie dlatego przód jest jednym z najważniejszych punktów, które muszą być dobrze ustawione.
Auf der Rennstrecke merkt man hier bei dem Fahrzeug sehr wohl, gerade wenn man aus tiefen Schräglagen heraus beschleunigen möchte, viel Bewegung entsteht.
I to był pewien mankament zawieszenia, szczególnie na torze wyścigowym. Muszę powiedzieć, że wersja Evo, która ma już wbudowane elektroniczne zawieszenie, działała o wiele lepiej.
Zusätzlich zu dieser Bewegung kommt es auch noch, dass das Fahrzeug sich gerne hinten einsetzt und das Ganze Beschleunigungsphase gerne rausdriftet.
Wypróbowałem różne ustawienia, aby móc nieco zrozumieć zakres regulacji. Wcześniej zdarzało się, że elektroniczne zawieszenie miało duży zakres regulacji w niektórych przypadkach, ale wynik był często gorszy niż lepszy.
Wieder schwer, enge Radien zu halten, besonders in den Beschleunigungsphasen, und auch die Rückmeldung geht verloren.
Muszę powiedzieć, że teraz osiągnięto bardzo dobry poziom.
Es entsteht einiges an Bewegung drinnen, klarerweise, es eher auf die Seite ausgelegt ist.
Zdano sobie sprawę, że elektroniczne zawieszenie nawet na torze wyścigowym działa znacznie lepiej przy odpowiedniej konfiguracji niż konwencjonalne zawieszenie R.
Da fehlt ein bisschen das Feedback. Auch beim Reinfahren vom Kabel vorne, muss ich sagen, hätte ich mir da ein bisschen mehr Feedback gewünscht.
I muszę powiedzieć, że to było bardzo przyjemne. Jeździłem wieloma elektronicznymi systemami zawieszenia, które powodowały więcej problemów niż pomagały.
Es ist so, dass man nie genau weiß, hält der Reifen noch, zieht das jetzt noch rein, kann ich mich darauf verlassen.
I muszę powiedzieć, że to była prawdziwa atrakcja, szczególnie na torze wyścigowym.
Es ist immer so ein bisschen so eine schwammige Geschichte, gerade wenn man auf der Rennstrecke
Elektroniczne zawieszenie to zdecydowanie duża pomoc. Myślę, że nie jest to zły pomysł dla każdego, kto chciałby używać motocykla zarówno na torze wyścigowym, jak i na drodze, ponieważ zakres zastosowania jest naturalnie szerszy dzięki elektronicznej regulacji i nie musisz ani przez moment zajmować się zawieszeniem. Masz również możliwość przejścia do gotowych ustawień wstępnych, w których po prostu wybierasz na przykład miękkie, twarde, sportowe lub bardziej komfortowe z przodu. Nie musisz też zajmować się ustawieniami kompresji, odbicia i napięcia wstępnego sprężyny. System robi to automatycznie. Ci, którzy naprawdę chcą się w to zagłębić, nadal mają możliwość dostosowania tego osobno. Kolejnym etapem mojej jazdy był Super Duke wyposażony w zawieszenie z rynku akcesoriów, w zawieszenie wyczynowe, które oczywiście jest przeznaczone głównie na tor wyścigowy. Przyniosło to dodatkowe korzyści, naprawdę było to zauważalne. Mieliśmy dużo ciszy i spokoju ze strony maszyny. Motocykl miał w końcu zawieszenie, które tak samo jak elektroniczne było już znacznie lepsze od konwencjonalnego. Ale najbardziej podobało mi się to, że można było korygować promień w zakręcie. Zdaliśmy sobie sprawę, że pojazd ma inny rodzaj geometrii, zwłaszcza w pochyleniu, gdzie można nieco zmienić linię, po prostu zmieniając położenie przepustnicy. To jeden z najważniejszych punktów, zwłaszcza na torze wyścigowym, ponieważ zawsze nie trafiasz w punkt tak, jak chcesz, a wtedy możesz nadal ustawić pojazd tak, jak tego potrzebujesz, za pomocą niewielkich korekt. I to działa bardzo dobrze z tym akcesoryjnym zawieszeniem. Tak więc moim zdaniem masz bardzo szeroką gamę zawieszeń od konwencjonalnego zawieszenia w normalnym R poczynając, które z pewnością dobrze sprawdza się w normalnym użytkowaniu drogowym. Nie byłem w stanie wypróbować go dzisiaj, ale sądząc po wrażeniach z toru wyścigowego, myślę, że można go całkiem dobrze wykorzystać na drodze. Dla tych, którzy chcą nieco ostrzejszej jazdy, nie sądzę, aby wybór elektronicznego zawieszenia był złą decyzją. Oferuje ono bardzo szeroki zakres do użytku drogowego i torowego, a jego osiągi są znacznie lepsze niż w przypadku konwencjonalnego zawieszenia. A dla tych, którzy naprawdę chcą ścigać się na torze wyścigowym i walczyć o ostatnie dziesiąte części sekundy, myślę, że zawieszenie z oferty akcesoriów jest również dobrym wyborem. Oczywiście masz również możliwość dostosowania konwencjonalnego zawieszenia zwykłego R za pomocą modyfikacji. Wciąż jest miejsce na poprawę, ale problem z regulacją zawieszenia zawsze polega na tym, na jaki kompromis pójdę i w którą stronę chcę pójść z całością. Oczywiście trzeba mieć na uwadze, że większość z Was prawdopodobnie będzie podróżować tym pojazdem po drogach, a nie tylko po torze wyścigowym.
Z tego powodu trzeba poświęcić trochę uwagi, jeśli chodzi o kierunek jazdy lub regulację zawieszenia.
Weil immer trifft man den Punkt nicht so, wie man es haben möchte und kann dann mit kleinen Korrekturen das Fahrzeug dann trotzdem noch auf Linie bringen, so wie man es benötigt.
To, co mi się podobało, to połączenie z oponami, które tu mieliśmy. Mieliśmy tutaj opony Michelin Power GP. Zapewniały naprawdę dobre sprzężenie zwrotne, a także dobrą stabilność.
Funktioniert mit diesem Aftermarket-Fahrwerk dann sehr gut.
Poziom przyczepności był w porządku, można było na nich jeździć nawet w niskich temperaturach.
Somit hat man eigentlich, was Fahrwerke betrifft, Bandbreite meiner Meinung nach abgedeckt, konventionellen normalen R für einen normalen Straßeneinsatz sicher gut funktioniert.
Teraz nie jest szczególnie zimno, ale mówiąc o niskich temperaturach, mam na myśli temperaturę opon, bez konieczności ich podgrzewania.
Habe ich heute zwar jetzt nicht probiert, aber rein vom Feeling her, was der Rennstrecke bis jetzt gegeben hat, denke ich, dass es auf der Straße ganz gut einsetzbar ist.
I to faktycznie działało bardzo dobrze. Przez pół okrążenia byłem nieco bardziej ostrożny, a potem szło już całkiem nieźle. Nie miałem żadnego bólu głowy.
Und für diejenigen, die es ein bisschen schärfer haben, glaube ich, ist demnächst so ein sicher keine Fehlentscheidung, bietet es doch eine sehr große Bandbreite für Straßen- und Rennstrecke und liegt von der Performance konventionellen Fahrwerk.
Na Super Duke'u, który był wyposażony w nieoryginalne zawieszenie, mieliśmy nawet opony typu slick. Można więc było naprawdę zbadać maksymalny kąt pochylenia. Podstawowa geometria jest również nieco wyższa.
Und für die, die es richtig wissen wollen auf der Rennstrecke und um die letzten Zehntel die sind dann, glaube ich, mit dem Fahrwerk auch Natürlich hat man die Möglichkeit, auch das konventionelle von der auch nochmal anpassen zu können.
Daje to nieco większy prześwit, za co jesteś naturalnie wdzięczny, zwłaszcza jeśli chodzi o jazdę pod dużym kątem pochylenia i szybkie okrążenia. To zdecydowanie najważniejsza cecha. To, co również działało nieco lepiej z nieoryginalnym zawieszeniem, to stabilność, szczególnie w strefach hamowania.
Da ist noch Luft nach oben, aber das Problem von Fahrwerksdistanz immer, welchen Kompromiss gehe ich ein?
Elektronika miała nieco trudności z filtrowaniem nierówności w strefach hamowania w taki sam sposób jak zawieszenie z rynku akcesoriów.
Wo möchte ich das Ganze hinschieben?
Zawieszenie akcesoryjne było więc nieco bardziej stabilne.
Natürlich die meisten von euch wahrscheinlich mit diesem Fahrwerk auf der Straße
Są to jednak tylko drobne niuanse, które być może zauważy bardzo niewiele osób.
und deswegen muss man natürlich ein bisschen einen Prozessor oder hinsichtlich.
Chciałem jednak to krótko przedstawić jako informację i pomoc w podejmowaniu decyzji.
Was mir gut gefallen
Przejdźmy do krótkiego podsumowania nowego Super Duke'a.
mit den Reifen, die wir hier hatten.
Tak, zgodnie z oczekiwaniami muszę przyznać, że stał się naprawdę żwawym motocyklem.
Wir hatten hier Michelin Power GP verbaut.
Poprzednik był już dobrze znany.
Der hat wirklich sehr gutes Feedback gegeben, auch gute Stabilität gegeben.
Ten będzie atrakcją zwłaszcza na drodze z tym niezwykle mocnym silnikiem, który zapewnia jeszcze więcej mocy od dołu do góry, zwłaszcza z tymi małymi zmianami.
Grip-Level war in Ordnung, auch bei kalten Temperaturen, nicht sonderlich kalt, aber Temperaturen meine ich eher die Reifentemperatur, diese vorheizen zu müssen, schon rausfahren.
Jest to oczywiście motocykl gwarantujący niesamowicie dużo frajdy. Należy powiedzieć, iż z biegiem lat stał się on również znacznie bardziej stabilny.
Sehr gut funktioniert. Ich bin nach einer halben Runde so vorsichtiger unterwegs gewesen und dann ist es eigentlich schon gegangen.
Zwłaszcza na torze wyścigowym pojazd jest teraz znacznie lepszy niż w poprzednich latach. Włożono w to wiele pracy. Pierwsze Super Dukes, jak wielu z Was zapewne wie, były nieco nerwowe i brakowało im feedbacku.
Also da konnte man maximale Schräglage ausloten, ist auch von der Geometrie etwas höher.
W trakcie ewolucji poszli więc w bardzo dobrym kierunku i teraz stworzyli pakiet o bardzo wysokich osiągach.
Das mit einem etwas Fahrwerk
To świetna zabawa nie tylko na torze wyścigowym, ale także na drodze.
dankend gerade wenn es darum geht, viel, viel Schräglage zu fahren.
Jak rozsądne jest prowadzenie takich rakiet na drodze, dopiero się okaże, ale muszę powiedzieć, że czynnik zabawy jest ogromny.
Das ist was auch noch ein bisschen besser funktioniert beim Aftermarket-Fahrwerk, war die Stabilität gerade in den Bremszonen.
Większość z Was prawdopodobnie i tak nie kupi takiego pojazdu z rozsądku, ale po prostu będąc motywowanym frajdą, jaką może wygenerować dzięki takiemu pojazdowi.
Natürlich etwas Schwierigkeiten, gerade in den Bremszonen so rausfiltern zu können, wie
Ale jest naprawdę dobrze zrobiony. Muszę powiedzieć, że jedyną rzeczą, która może być tutaj nieco wadą, jest to, że istnieją pewne dodatkowe opcje, takie jak Quick Shifter, który nie jest dołączony w standardzie. Trzeba go dokupić za dodatkową opłatą, podobnie jak inne funkcje. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły. Wszystkie te systemy są domyślnie aktywowane na określony czas, myślę, że jest to miesiąc. Następnie, jeśli chce się nadal z nich korzystać, trzeba je odblokować lub kupić u sprzedawcy. W przeciwnym razie nie będzie można korzystać z tych funkcji.
Ein Highlight gerade auf der Straße,
To być może mała wada, która nie do końca mi się podoba.
extrem performanten
Kolejną rzeczą, którą zauważyłem, która działała nieco in minus, była praca Quickshiftera.
Deck bis jetzt gerade kleine Änderungen noch an Leistung ist das natürlich ein Motorrad.
Mógłby być bardziej czuły, zwłaszcza w zakresie częściowego obciążenia, gdzie nie przyspieszasz w pełni, ale raczej utrzymujesz prędkość, a także mógłby umożliwiać kilka zmian biegów.
Es hat über die Jahre sehr viel auch an Stabilität gewonnen, gerade beim Einsatz auf der Rennstrecke ist hier das Fahrzeug besser als zuvor.
Sam silnik pracuje tak płynnie, że natychmiast zauważalny jest nagły skok mocy spowodowany nierówną zmianą biegów.
Da hat man sehr viel gearbeitet.
I to jest coś, co chciałbym, aby zostało nieco bardziej wygładzone, być może w przyszłości.
Die ersten Super etwas Feedback hat
Ale oczywiście jest to z mojej strony narzekanie na bardzo wysokim poziomie.
in gute Richtungen gegangen,
Jedną małą rzeczą, którą również zauważyłem, która nie ma nic wspólnego z dynamiką jazdy pojazdu, jest to, że wiele elementów z przodu jest bardzo miękkich i podatnych.
weniger zusammen. Macht sehr viel Spaß auf der Rennstrecke, sondern sicher auf der Straße.
Oznacza to, że przy mocniejszym naciśnięciu deska rozdzielcza przesuwa się nieco na kierownicy.
Wie sinnvoll das ist, solche Raketen auf der Straße zu fahren, lasse ich mal dahingestellt, aber ich muss sagen, Spaßfaktor ist enorm.
Być może można by to nieco poprawić.
Die meisten von euch werden wahrscheinlich so sowieso nicht
Tak, podsumowując, możemy powiedzieć, że nowy model KTM-a wypadł naprawdę dobrze.
einfach aus der Motivation und aus der Zusammenfassung der neue aus dem Haus
Silnik daje dużo frajdy, na torze wyścigowym można zdziałać naprawdę wiele. Możesz naprawdę świetnie kontrolować pojazd.
gut geworden ist, Das Motorrad macht irre viel Spaß, man kann sehr viel
Silnik ma nieskończoną moc. Tak więc wszystkim tym, którzy priorytetowo traktują czynnik zabawy, muszę powiedzieć, że jest to najlepszy pod tym względem motocykl.
das Fahrzeug Power ohne Ende.
Naprawdę mogę go tylko polecić.
All diejenigen, die den Spaßfaktor an erster Stelle muss ich sagen, ist das Gerät, kann weiterempfehlen.
Do Ciebie należy decyzja, jaką konfigurację wybierzesz. Mam nadzieję, że udało mi się pomóc w podjęciu decyzji.
Welche Ausbaustufe
Tak więc pozostaje mi tylko się pożegnać. Mam nadzieję, że się podobało.
ich hoffe, damit auch ein bisschen bei der Entscheidung
Proszę, daj kciuka w górę, jeśli podobały Ci się te informacje.
Ja,
Zatem żegnam Was i do zobaczenia następnym razem.
ja, und sage somit Tschüss und bis zum nächsten Mal.